Tramwaj ten. No.
Towarowy?
Nie.
Ale towarowe są, gdzie Volkswagen ma fabrykę chyba, czy gdzieś tam.
No.
Był ten. Karawana, tramwaj karawana w Czechach.
O.
Karawan, w sensie.
Tak, w Pradze. Do lat tam 50., 60. No jak ktoś umarł pod... Miał dom pod torami tramwajowymi, to tramwaj po niego.
No tak.
Albo jakiś motorniczy umarł.
No tak.
No.
Pogrzeb miłośnika. Koko. Albo pogrzeb miłośnika.
No, o.
O, o. <laughs>
O, to by dla niego zaszczyt był.
Nie?
No jasne.
No do nas też można na cmentarz.
No.
Żeberko trzeba zrobić.
Ale tory robią cały czas.
Żeberko z wjazdem do cmentarza.
Nie! Jest cmentarz dla miłośników na zajezdni Niemierzy.
Tylko że na Bronowicką trzeba jeszcze
Bo i tak na centralnym już miejsca nie ma.
Teraz trzeba by tory na Bronowicką już robić.
O!
O ja, leci.
Pani.
Wolę, aby się wciąż.
Nie, niech leci.
Filmy.
Ostatnio jechałem wyjazdową ósemką. Nie było problemu? Tu do góry, ponad mamy. Ja tutaj ostatnio jechałem wyjazdową ósemką, to motornicza przez 5 minut się siłowała ze zwrotnicą, w końcu poprosiła przechodnia jakiegoś.
No, bo czasami jest tak, że nie można przełożyć. Ja też jej kiedyś nie mogłam przełożyć sama.
Jak...
Zwłaszcza, że ona teraz rzadko używana jest.
Że, no teraz rzadko.
Tylko na wyjazdy z zjazdy.
No, teraz rzadko.
Pójdę do akademii.
Bez legitki.
A ty mieszkasz w Policach.
Ja w Policach? Nie. Na osiedlu Arkońskim.
A, tam w akademika.
Nie, nie ma akademii.
Nie wiem czemu.
Mieszka w mieszkaniu.
Też dobrze.
Powiem ci, że da się żyć.
Tak. A ty też studiujesz? Studiujesz?
No.
Co?
Elektronikę.
A, to samo. Musisz elektrycy.
Bardziej elektronika.
No to Elektroniczny.
Elektryk, nie jestem elektrykiem wysokich napięć.
Aha.
Ogólnie to trójka będzie jechała.
Trójka za
No, albo z przyzwyczajenia pomyśli, że nic nie jeździ, to no i...
Tak jak się kiedyś ten...
Niech patrzy na te.
Jedynka pojechała ten... Nie, dziewiątka pojechała jak jedynka. Kiedyś tutaj. Albo... Nie, słyszałeś to co ostatnio koło Turzyna jak remontowali Kościuszki, co Krzysztof to było? <laughs> I pojechali ten...
Pogotowie.
Tak, widziałem. A najlepiej mnie rozbrajało to, jak była ósemka z Pomorza na Gumieniec.
No. I ludzie wsiadali i myśleli, że na gumieńce.
No, tak. Ale to też, jak wymieniali szyny na Kościuszki, to widzą, że szyny wymieniają, ale nie, muszą się zapytać, czy prosto jedzie.
No, no.
No.
Torów nie ma.
No, jechałem z tym Pawłem Włochowiakiem.
Ale to jeszcze nic.
No.
Przy drużynie stoję w kierunku do Kościuszki.
No.
Tory są tylko w lewo.
No.
Tylko. Pana dziewucha. Proszę panią, którędy pani jedzie, w prawo czy prosto? Ja mówię, nie, w lewo.
<laughs>
To wysiadła.
No. Ojej.
O, Turzyno! <laughs>
No, no. Ale wiecie co, ja sama stępiałam w pewnym momencie.
No.
I dopiero patrzę na szyny i mówię, no kurwa, przecież one jadą tylko w lewo, no.
No tak.
Mantra, weź dopowieść.
Jezu.
Nie, ludzie czasem tak nie myślą. Ale...
Proszę panią, gdzie pani jedzie? A popatrzę, taka zdezolowana dziewucha albo na cmentarz.
<laughs>
Powaga. Ile razy tak powiem, na cmentarz.
No i dobrze.
Piszę jakby, mamy tablicę i najczęściej te wyświetlamy już w tej chwili, czyli one są
Rozkłady są na słupku.
Tak.
wiarygodne, prawda? Proszę panią, czy pani tam jedzie jak pisze, albo czy pani jedzie na basen, no, a tam pisze jak? No na basen.
A tam dworcowa.
Nie, a tam pisze jak? Na basen.
No.
No to ja jadę na basen.
No. No dokładnie.
Ale ze zjazdami z ósemki jest tak samo, jak zjeżdżałem na Golęcin ósemki, to na dole dworcowa jak byk, ale nie, myślisz, że 8 to już basen, wsiadam, potem pretensje wielkie.
No. Tak, tak. A wiecie co ja bardzo kocham? Jak mam siódemkę i zjazd mam z Krzykowa, albo mam dwunastkę.
No.
I wjazd Pomorza.
Aha.
Jak ja to kocham!
Tak?
Wjeżdżam z Wojska Polskiego, przekładam zwrotnicę, widzą, że przekładam.
No.
Wjeżdżam wojska, gdzie tak kurwa jedzie?
A tam zaraz się wszyscy zrywają do drzwi. <laughs>
Tak samo jak siódemka z...
Tak, ale od razu słowo, gdzie tak kurwa jedzie.
No.
O, od razu.
No.
Dlatego mówię, a ja kocham ich wywozić. No niech się pani zatrzyma. Przystanek na Felczaka. No. I wtedy jest, jest, jest.
Tak samo siódemka z bohaterów Piastów.
<laughs> I się cieszę. No.
Jacy zdziwieni, jak tramwaj skręci.
No, no. Ale kocham, jak mam siódemkę, dwunastkę, to kocham zjazdy z Pomorza Krzekowa.
Albo jak są wyjazdy łamańce na siódemce, pisze Krzekowo, a pani jedzie na basen?
No. Tak, no, a pisze Krzekowo.
Tak.
A ja się ostatnio sam złapałem na tym, że nie przeczytałem, co jest napisane na placu Kościuszki.
No.
Wchodzę na przystanek, wieczorem było, krótko patrzę.
Mhm.
Tylko tak rzuciłem kątem oka na wyświetlacz, pierwsza litera G, ostatnia E, no to pewnie na głębokie jedzie. No jeszcze na Gumieńce.
Aha. A to Gumieńce, no.
I pojechało na Gumieńce.
Ale też dobre były pierwsze dni tej linii za tramwaj. Kobieta stoi chyba na Karłowicza, patrzy się na autobus, pisze Krzekowo, ale i tak czeka na tym przystanku.
To takie
No.
No.
nieraz rewelacje wymyślałem.
Albo jak...
Jak był też za tramwaj z Gumieniec na plac Sprzymierzonych.
No. Przymierzony.
Mhm.
<laughs> Ludzie mówili, na bramę jedzie, na bramę, bo KFC zawraca. Tak jak było ileś lat temu, jak robili to.
No właśnie, albo jak tory remontowali na bohaterów i ludzie widzą.
No.